Co wygra w wyścigu między Audi RS7 Performance, BMW M8 Gran Coupe i Mercedesem AMG GT 63 4-Door?
A BMW M8 AMG GT 63 4-door.
Dowiemy się, bo będę się nimi ścigał na ćwierć mili.
Standing quarter mile.
Jestem Matt Watson, a to jest carwow. Opowiem wam najpierw o tym Audi. 4-litrowe V8 z podwójnym turbo. 630 koni, 850 Nm. Napęd na 4 koła, 8-biegowa automatyczna skrzynia.
Speed automatic gearbox with a torque converter, but it
I ma procedurę startu. Jest dość ciężki, 2,1 tony. No i dość drogi.
Don't know what that voice was for.
650 tysięcy złotych.
Don't know what that voice was for either.
W każdym razie zobaczmy, czy możemy pogadać z kimś, kto mówi normalnie, a nie jak ja.
Like a complete and utter idiot. Who's in BMW?
Kto jest w BMW? Niech zgadnę, Nick, ty jesteś w BMW.
It is a hairy version of Nick.
To mniej owłosiona wersja Nicka.
It's Rory.
Oh, hello, Rory.
Cześć, Rory, najprzystojniejsza osoba w carwow. Tak twierdzi mój przyjaciel Jani.
Yanni. Did you go to private school?
Chodziłeś do prywatnej szkoły? Nie.
Disappointingly, no. I went to a state school, but I'm proud of it to be fair.
Chodziłem do państwowej, ale jestem z tego dumny.
I'm from Dorset, so I just sound posh.
I brzmi elegancko, chociaż wcale taki nie jestem.
So, Yanni?
Więc Jani nie jest tak fajnie, jak myślałeś. Opowiedz o twoim aucie.
So I'm sat in the BMW M8.
M8 Gran Coupe z czterema drzwiami i w niesamowitym odcieniu bakłażana.
This is the Gran Coupe with the four doors, and it's in quite an amazing shade of aubergine on the outside and what can only be described as a sort of flat white or a word of original <laughs> on the inside.
A w środku flat white. Szczerze mówiąc, jedna z najdziwniejszych specyfikacji, jakie widziałem.
It's honestly one of the weirdest specs I've ever seen, but each their own.
Ale wiesz, każdy ma swój gust.
Yeah, it has a 4.4 litre twin-turbo V8, 625 horsepower and 750 newton metres of torque, and it drives all four wheels through an 8-speed automatic gearbox.
4,4 litra V8, podwójne turbo, 625 koni, 750 Nm. Napęd na 4 koła. 8-biegowa automatyczna skrzynia.
It weighs just over 2 tons, I think 2,074 kilos, and these are about £140,000.
Waży trochę ponad 2 tony. No i kosztuje jeszcze więcej niż 650 tysięcy.
He's coming to have a look.
Idzie tu, żeby zobaczyć.
It's more the colour on the outside and then obviously the inside.
Chodzi bardziej o kolor na zewnątrz, a potem wewnątrz.
If it was, say, black on the outside, I'd kind of like, okay.
Jakby był czarny na zewnątrz, byłoby ok, ale tak, nie wiem, dziwne.
But yeah, I don't know, what do you think?
Co myślisz?
I love it.
Podoba mi się, naprawdę.
I absolutely bloody love it.
Yeah, big respect to the first owner, whoever they might be, Pinnacle Detailing, who have given us the car today, it might be their money, I don't ask them, but whoever did, so much money to put in, because it's a bit BMW is
Wielki szacunek dla pierwszego właściciela, kimkolwiek był. Może to Pinnacle Detailing, którzy dali nam ten samochód. Ktokolwiek to zrobił, kosztowało to dużo pieniędzy. No bo to BMW, dobry wybór.
Yeah.
Oh, good choice. Absolutely amazing, awesome colour combination.
Naprawdę niesamowite, niesamowita kombinacja kolorów.
My car's quite cool.
Mój samochód też jest fajny.
It's got blue inserts, but it's compared to this.
Niebieskie wstawki i takie tam, no ale to jest nic w porównaniu do tego.
I'm going to check out the Merc.
Idę sprawdzić do Merca.
Hello, Matt.
Cześć, Matt.
Boring.
Nudy.
Can you just tell everyone the stats?
Możesz powiedzieć o statystykach?
So this is the confusingly long-named Mercedes-AMG GT63S 4-door coupe thing.
To myląco długo nazywany Mercedes-AMG GT 63 S 4-Door Coupe.
Stats are nice and simple.
Statystyki są dobre i klarowne. 4-litrowy V8 z podwójnym turbo, 639 koni.
4-litre twin-turbo V8, 639 horsepower, which is more than any car here.
Więcej niż jakikolwiek samochód tu.
900 newton meters, which is also more than any other car here.
900 Nm, więcej niż tamte.
9-speed automatic gearbox, which is more gears than any other car.
9-biegowa automatyczna skrzynia, więcej niż tamte.
4-wheel drive.
Napęd na 4 koła.
It weighs less than most of the cars, so 2,045 kilos, but it's the most expensive at 154,000 £1,000.
Waży mniej niż tamte, 2045 kg. Ale jest najdroższy, kosztuje 700 tysięcy.
It ain't cheap.
No nie jest tani.
Sorry, Nick. I didn't mean so bored by the interior of your car compared to these next two cars that I just had to get away from it.
Sorry Nick, nie chciałem być niegrzeczny. Po prostu byłem tak znudzony wnętrzem twojego samochodu w porównaniu z tymi dwoma, no, że musiałem odejść. No tak, wszystko tu jest czarne.
Every single thing about this car is black.
Czarny lakier, czarne felgi, czarne fotele, czarne wnętrze.
Black paint, black wheels, black seats, black interior. Even the ambient lighting looks like UV blacklight.
Nawet ambient lighting wygląda, jakby miało czarne światło.
It's crazy.
Szaleństwo.
Do you know what we should do now, though?
Wiesz co teraz?
See which car seems the most exciting when you rev it.
Sprawdźmy, który samochód wydaje się najbardziej ekscytujący, gdy doda się gazu.
So I'm going to rev up my RS7. Where?
Jestem w trybie sportowym.
I'm in the sporty mode. I've just turned the car off. I hate stop start.
Wyłączyłem samochód. Nienawidzę systemu start-stop.
Put your hands up right now if you hate stop start.
Ręce do góry, jeżeli nie lubicie tego.
Hands up. Hands up. Yep, hands up. Guys, do you both hate stop start?
Nienawidzicie systemu stop-start?
Yeah, when you're trying to do revs, I do, yeah.
Tak. Ja, to żenujące, szczególnie kiedy się ścigasz i silnik nie jest włączony.
Yeah, it's embarrassing when you try and launch and you forget the engine.
<laughs> Anyway, yeah, I'm revving.
Dobra, do roboty.
I think I hate soft limiters even more, though.
Jeszcze bardziej nienawidzę soft limiterów.
Rubbish. Come on, BMW, I'm sure you don't have a softie.
Co za lipa. Dawaj BMW, jestem pewien, że u ciebie jest lepiej.
Big old softie at 4.5.
Do 4,5 tysiąca.
What is the world coming to when even BMW has a soft limiter?
Do czego ten świat zmierza, skoro nawet BMW to ma?
Okay, Nick, let's hear your Merc.
Dobra, Nick, Mercedes.
Oh, pops and bangs though.
Ale trzaski.
Yep, 4,000 RPM soft limiter with a couple of pops and bangs.
Soft limiter do 4000, ale brzmi nieźle.
Don't know, it doesn't really make up anything, does it?
Chociaż to nie rekompensuje.
Sort of did a bit.
Jak dla mnie wygrywa.
It wins, as far as I'm concerned.
Teraz, jeżeli lubisz takie rzeczy i chcesz zobaczyć więcej wyścigów, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał i naciśnij ikonę dzwonka, aby włączyć powiadomienia.
Now, if you like this kind of stuff and you want to see some more drag racing, make sure you're subscribed to this channel. Hit the bell icon to turn your notifications on.
W ten sposób nie przegapisz filmów.
That way you won't miss a single upload. Shall we racing?
Powinniśmy przejść do wyścigów?
That stop start.
To jest do kitu.
You absolute...
Jak mam wyłączyć ten start-stop?
How do I turn you off? It's not RS mode. Why have I got bloody stop start?
To jest tryb RS. Czemu mam stop-start?
Turn... What the frickin'... Anyway.
Dobra, ścigajmy się. Pięknie, jest to wiele szybciej niż w starej RS7.
Better than the old RS7.
<laughs> I've been...
Zostawili mnie na pastwę losu.
Oh, that Audi 30.
Ale to Audi ciśnie.
What's going on?
Co się dzieje?
Come on, AMG.
Dawaj AMG.
I enjoy that.
Bardzo mi się to podobało.
I don't know what's happening with the other cars.
Nie wiem jak z innymi autami.
Frickin' hell, this was a bit interesting with the slowdown.
Start był jakiś dziwny.
First off, what were you guys doing on the line, or was I busy jumping it?
Po pierwsze, co robiliście na linii? Czy byliście zajęci spalaniem startu?
I thought I got a good launch there, to be honest. This is one of the first BMWs I've driven in a while.
Wydawało mi się, że dobrze wystartowałem. To jedno z pierwszych BMW, jakie prowadziłem od dawna.
I pushed red brakes.
I don't think I launched too far behind you or anything.
Wydaje mi się, że nie wystartowałem dużo gorzej od ciebie.
I didn't get a brilliant launch.
Szczerze mówiąc, nie miałem genialnego startu.
I thought this car would be quicker off the line, to be honest.
Myślałem, że samochód będzie szybszy.
But that RS7 was just like he shot out of a cannon, Matt.
Ale RS7 jakby wystrzelił z armaty.
I don't know what happened.
Nie wiem, co się stało.
Maybe you did jump.
Stuart, can you tell me if I jumped the start?
Stewardzie, czy możesz powiedzieć, czy spaliłem start?
Nie, nie spaliłeś. Wszystko było ok.
Lots of people say, why don't you have running lights, you know, like they do on the Formula One?
Wiele osób mówi, czemu nie macie świateł? Jak w Formule 1.
So you just basically have to react to the lights going out.
Więc w zasadzie musisz reagować na gasnące światła. Nie robimy tego, bo chcemy porównać samochody, więc to, co robimy, to czas startu.
And we don't do that because we want to compare the cars. So what we do is actually time the launch. So I know when to lift off the brakes as the hands going down.
Dzięki temu wiem, kiedy zwolnić hamulec, gdy ręce zaczynają opadać.
So as long as the hands have started to move,
Tak długo jak ręce zaczynają się poruszać, samochód może wystartować.
and the reason we want it to be like that is because we're comparing cars, not just drivers.
A powodem, dla którego chcemy, żeby tak było, jest to, że porównujemy samochody, a nie tylko kierowców.
Otherwise we'd be comparing drivers, and we could have one car that just is really slow off the line and it might do a quarter mile time much quicker than the other car, but it actually loses the race.
W przeciwnym razie porównywalibyśmy kierowców. I mógłbyś mieć jeden samochód, który jest powolny na starcie, ale mógł zrobić lepszy czas. A w rzeczywistości przegrać wyścig.
And this didn't make sense.
To nie miałoby sensu.
We want them all to launch at the same time.
Dlatego chcemy, aby wszystkie wystartowały w tym samym czasie.
That's why we do it all the time.
I dlatego jest tak.
Okay?
No, teraz czas na komentarze.
If you comments going, oh, you can do it.
Możecie komentować. Każda interakcja na tych filmach jest w algorytmie dobra.
Please do that because interaction good in the algorithm.
Dobra, ale po prostu ścigajmy się.
Let's race again. I really only need to win this race and it's game over for everybody because
Muszę wygrać ten wyścig, a potem gra skończy się dla wszystkich, bo będę miał 2 z 3. Ten Mercedes wystrzelił.
oh, ahead of the BMW. I can't even say it.
Nie umiem mówić, jestem podekscytowany.
Yes, please. <laughs>
That Audi.
Audi zniknęła.
Here comes the
Nadjeżdża BMW.
whoa,
Ciągle zyskuje.
Bosch. The way this
Sposób, w jaki to Audi startuje, jest niesamowity. To BMW w końcu mnie wyprzedzi.
is coming
Może gdybyśmy ścigali się na pół mili, ale nie na ćwierć.
I think maybe if we race in the half mile, but not on the quarter mile, not on the quarter mile at all.
Bez szans.
Was that better for you guys?
Czy ten start był dla was lepszy?
Yeah, I'm not going to get much better launch there.
Ta, nie będę miał dużo lepszego.
Okay, should we try that again?
Spróbujmy jeszcze raz, ale powiem wam coś.
But I'll tell you what, can we get a response from Rory first so you're not both talking on the radio at the same time?
Czy możemy najpierw uzyskać odpowiedź od Rory'ego, żebyście nie rozmawiali przez radio w tym samym czasie? Rory, co się stało?
So yeah, in the M8, I'm not going to get a better launch than that.
Więc w M8 nie będę miał lepszego startu niż ten.
It down really, really well.
Poszło naprawdę dobrze.
I think I timed it about as well as I'm going to do as well.
Myślę, że było maksymalnie jak mogłem zrobić.
It did beat the Mercedes in the end though, didn't it, Nick?
No i pokonałem Merca.
Yeah, it did, which is crazy.
Pokonał mnie, co jest szalone.
I got a better launch than you, and I've got more power, more torque, and less weight, and you still overtook me.
Mam lepszy start niż ty, mam więcej mocy, większy moment i mniejszą wagę, a i tak mnie wyprzedziłeś.
And let's not talk about Matt, though, because that doesn't really matter.
Nie mówmy jednak o Macie, bo to nie ma znaczenia, co?
We know he's going to win. He's got the car.
Wiemy, że wygra. Ma najnowszy samochód.
That's not necessarily the case, because the time I got in this car good as the best time I've had out of those cars, I don't think.
Niekoniecznie tak jest, bo czas, jaki osiągnąłem w tym samochodzie, nie jest tak dobry jak najlepsze czasy, jakie miałem w tamtych samochodach. Omówimy to w podsumowaniu, które za chwilę.
We'll just cover that right now in the voiceover recap bit.
Co się stało dokładnie?
So then what exactly happened? Well, surprise, surprise, the Audi won!
Niespodzianka, niespodzianka, Audi wygrało. Przejechało ćwierć mili w 11,3 sekundy.
It completed the standard quarter mile in 11.3 seconds. The BMW took 11.5 seconds, and the Mercedes was last with a time of 11.7 seconds.
BMW zajęło to 11,5 sekundy, a Mercedes był ostatni, 11,7 sekundy. Czas na wyścig od 80 km na godzinę.
Number on race miles an hour, cars in normal mode.
Samochody są w normalnym trybie komfortowym albo automatycznym.
We're going to race over the half mile.
Zamierzamy ścigać się przez pół mili.
3, 2, 1, go. Honestly,
Co oni zrobili z tym Mercedesem?
to this, what have they <laughs> done to that Mercedes actually?
Co się dzieje? To, co zrobili z Audi, jest niesamowite.
What they've done to this Audi is incredible. It's just so much more on it.
Jest w nim o wiele więcej.
Oh!
I thought
Myślałem, że BMW mnie tu dogoni, ale tak nie jest.
what an improvement.
Ale zmiana. W przeszłości Audi zawsze dostawało po tyłku od BMW i Mercedesa.
In the past, the Audi's always out swapped Mercedes, but it's just completely changed with this car, this performance.
Ale to się całkowicie zmieniło dzięki temu samochodowi, tym osiągom.
Wow! I'm going to go to you first, Nick.
Pójdę najpierw do ciebie, Nick.
Did you have a bit of a nightmare?
Miałeś jakiś koszmar? Ja spodziewałem się, że poczuję się zadowolony, bo wiem, że ma tę zgrabną, wielosprzęgłową, 9-biegową skrzynię, ale tryb komfortowy w tym aucie...
Yes, I did. I was expecting to feel a little smug because I know this has that snappy multi-clutch 9-speed gearbox, but comfort mode in this, I will put money on it not giving you the full beans at all.
No nie ma 639 koni.
639 horsepower. I got destroyed.
Zostałem zniszczony.
What surprised me there, though, Rory, was I was expecting the BMW to maybe head off at about the same time and then just roll away with it, but it wasn't the case.
Zaskoczyło mnie jednak to, że spodziewałem się, że BMW ruszy mniej więcej tak samo jak ja, a potem odjedzie. Ale tak się nie stało. Myślałem, że przynajmniej zejdę wcześniej z biegu niż ty, a potem możesz przejechać obok, ale wydaje mi się, że po prostu zszedłeś wcześniej i odjechałeś w stronę zachodu słońca.
I did think I would at least kick down sooner than you, and then you might come past, but you actually just seem to kick down sooner and went off into the sunset. So yeah, not great for me.
Więc tak, niezbyt dobrze dla mnie. Mam o 100 Nm więcej.
I have got much more torque, you know, I got about 100 newton meters more.
To może mieć coś wspólnego z tym.
That might have something to do with it. But BMW's always overperformed for their numbers, and I'm so used to BMW just like on these longer races, just edging past.
Ale BMW zawsze osiągało lepsze wyniki, a ja jestem przyzwyczajony do tego, że BMW, tak jak na dłuższych wyścigach, po prostu mnie wyprzedzają. Ja myślę, że z RS6, RS4...
Yeah, well, I think and the RS4.
Do you know what? I think we probably just had enough for now.
Wiesz co? Wystarczy.
The editors are going to cut it out anyway because it's just boring and people are going to click another video, so who knows what he said.
Montażyści i tak to wytną, bo to nudne i ludzie będą klikać w inne wideo, więc kto wie, co powiedział.
Let's do the next race.
Następny wyścig.
Same thing again, but this time in the sportiest setting, manual mode in the gearbox, from 50, but locked in third gear.
Znowu to samo, ale tym razem w najbardziej sportowych ustawieniach i manualnej skrzyni. 80 na godzinę, zablokowany trzeci bieg.
Right, half mile race, let's do it. 3, 2, 1, go. Frickin' hell, this thing just picks up like you would not believe.
No ale ciśnie.
This is not right.
Coś jest nie tak.
Now this is where I think the BMW past, but
Myślałem, że BMW wyprzedzi, ale znowu odjeżdżam.
No, he's doing it again.
Znowu to robi. Gdzie ten Merc?
Where is that Merc?
Dobra robota Audi.
well done, Audi!
Yes!
Tak, udało wam się z tym samochodem, ale mi się podoba.
Love it! It's got all the goodness of the previous RS7, super comfort, very quiet, luxurious, but my God, now this engine absolutely hauls ass, and it feels like they've done way more to it than just 30 horsepower.
Ma wszystkie zalety poprzedniego RS7. Doskonały komfort, bardzo cichy, luksusowy, ale mój Boże, teraz ten silnik tak ciśnie. I wydaje mi się, że zrobili z nim znacznie więcej niż 30 dodatkowych koni. To najlepsze 30 koni w historii.
This is the best 30 horsepower ever. We don't need to discuss that too much.
Nie musimy o tym zbyt wiele dyskutować. BMW pokonałem cię, Mercedes AMG nawet nie było cię w wyścigu.
BMW, I beat you. Mercedes AMG, <laughs> you weren't even in it.
To znowu było jak 400, może 450 koni.
That again felt like maybe 400, 450 horsepower.
Myślę, że coś jest nie tak z tym autem.
I don't think it's well. I think there's something slightly wrong with it.
Dobra, zróbmy jeszcze jeden wyścig i zobaczmy, co się stanie, dobra?
Okay, let's just do one more race and see what happens, all right?
To znaczy, nie było strasznie na starcie, było okej, może przejedź się sam, a potem wróć, nie wiem.
It's all right then. Maybe take it for a bit of a cruise up there, mate, and just come back and switch it off, off and on again.
I've got some fancy race gauges on here that no one's ever going to use, and one of them does say horsepower newton meters.
Mam tu kilka fantazyjnych wskaźników wyścigowych, których nikt nigdy nie użyje. Jeden z nich mówi o koniach i momencie obrotowym.
I'm going to keep half an eye on that this time to just see if even it thinks it's underperforming.
Będę miał na niego oko. Żeby sprawdzić, czy nawet on nie uważa, że jest za słabo.
Why don't you just drive up the runway now and see?
Yep, you I was on the money.
Tak, pokazuje mi 420 koni.
421 horsepower is all it would give me, and about 480 newton meters of torque.
No i 480 Nm.
Car ain't happy.
Coś jest nie tak.
Hi, Gary.
Cześć, Gary.
Hello. Come in here.
Podejdź tu.
So we've got a bit of a problem with your car.
Mamy problem z twoim autem.
Oh dear.
Nie daje pełnej mocy.
So it's not putting out full power. So you've got like a little reader where you can look on the back.
Jest taki wskaźnik na desce rozdzielczej, pokazuje, jak wysokie są osiągi i najwyraźniej zamiast 640 koni robi ze 420.
It says how much performance it's putting out. And apparently instead of like 640 it's supposed to have, it's doing like 420.
To fabryczna blokada.
This is normal standard. Stock.
Masz go od nowości?
Stop. You never messed around with it. Have you had it since new?
Nie, kupiłem go z przebiegiem jakichś 30
Okay.
I bought it on 18,000.
tysięcy. Jak długo go masz?
On 8,000 miles. How long you had it?
3 lata.
3 years.
3 years. Have you noticed a drop off in performance ever?
Zauważyłeś spadek wydajności?
No.
Nie.
So we're going to turn that off and on again, reset it and see if it changes things a little bit.
No dobra, wyłączymy go i włączymy, zresetujemy, zobaczymy, czy coś się zmieni.
Okay, is it under warranty still?
Jest na gwarancji?
Yeah.
Oh, this is good then, isn't it? You should be able to get it fixed.
To dobrze, powinieneś być w stanie go naprawić.
So we've done you a service there.
Więc wyświadczyliśmy ci przysługę.
Right, let's just reset the car and see if it's happy.
No dobra, zresetujemy twój samochód, zobaczymy, czy będzie szczęśliwszy.
Yourself before
Wcześniej naprawiał się sam przez wyłączenie i włączenie.
Really?
Naprawdę.
Okay.
Kiedy cewka padła.
Oh, okay, let's see what happens.
No dobra, zobaczymy, co się stanie.
So, you turn it off and on again.
Yep.
I think you've left it off long enough, you cycle.
No i jak?
So you want to run up the runway and see what you get.
Myślisz, że będzie lepiej?
Yeah, we'll give it a go. Fingers crossed.
Spróbujemy, trzymajcie kciuki.
We seem to have full beams back again.
Wygląda na to, że mamy pełną moc.
Do you think that was running low power on the drag race or not?
Myślisz, że to była niska moc w czasie drag race, czy nie? Nie mogę powiedzieć, na pewno spodziewałem się, że ten samochód będzie szybszy.
Couldn't tell you for certain. I expected this car to be quicker. It didn't feel as down low power in the drag as it did in the rolling races.
W wyścigach nie czułem tak słabej mocy jak w starcie lotnym.
It was noticeable in the rolling races, but not so much in the drag.
Było to zauważalne w tym drugim wyścigu, ale nie tak bardzo w drag race.
So there's a chance, but I wouldn't want to say for certain.
Jest więc szansa, że nie, ale no nie mam pewności.
Do you know what we should do then? I reckon we need to have another drag race just to be sure.
Wiesz, co powinniśmy zrobić?
But let's do that at the end of the video.
Dla pewności zrobić jeszcze jeden wyścig, ale pod koniec filmu.
Let's continue with these rolling races for now.
Na razie kontynuujmy starty lotne.
So let's do a rolling race from second gear at 30 miles an hour, and hopefully your vehicle will perform.
Wyścig z drugiego biegu od 50 na godzinę. Miejmy nadzieję, że twój pojazd dobrze się zachowa.
3, 2, 1, go. Oh, the pickup is insane.
Naprawdę szalenie startuje.
To trochę więcej, ale wciąż odjeżdżają.
That's a little bit more like it. But, oh, they're still pulling away.
To takie frustrujące.
Frustrating. <laughs> Oh, no.
Nie, ten Merc nadal nie wydaje się taki szybki.
I want me. That windscreen's strong, isn't it?
Ta przednia szyba jest mocna.
Bloody hell.
Biedny ptaszek.
I had a bit of a bird strike there, right in the centre of my windscreen, which is scary.
Ptak uderzył mnie w sam środek przedniej szyby. Przerażające.
I'd won at that point though.
Nick, osiągasz pełną moc?
Nick? Were you getting full power?
I was the full 639 horsepower, but it wasn't enough, was it?
639 koni. No ale to nie wystarczyło. No nie.
No. I'm a bit shut up.
Jestem wstrząśnięty. Rory, masz coś do dodania?
Rory, do you have anything to add?
Not really.
Nie bardzo. Byłem drugi, patrzyłem, jak odjeżdżasz, i widziałem Nicka w moim lusterku, ale tak, zdecydowanie miał te 639 koni.
I came second. I watched you walk away. But yeah, he definitely had 639 horsepower that time.
Well, there we go. Poor bird.
Biedny ptak.
Right, we have a brake test from 100 miles an hour.
Test hamowania od 160 na godzinę. Kiedy dotrzemy do linii, pełne zatrzymanie.
When we reach the line, full emergency stop. If you want to watch another drag race, click the pop out banner, click the code on the screen, or follow the QR code right now with your phone.
Jeżeli wolisz obejrzeć inny wyścig, kliknij w wyskakujące okno albo skorzystaj z kodu QR. Jeżeli nie chcesz, zostań tutaj na test hamulców, zaraz będzie.
If not, stay here for the brake test. Here is the line. Come on, come on. Where's that Mercedes?
Gdzie Mercedes? Gdzie on jest?
Where is it? Is it even here?
On w ogóle tu jest?
I can't even see it. Must be level with.
Nie widzę go. Pewnie na poziomie BMW.
Okay, so that's definitely a win for the Audi, but where is the Mercedes in relation to the BMW?
Okej, więc to wygrana dla Audi, ale gdzie jest Mercedes w stosunku do BMW? Powiedziałbym, że jest prawdopodobnie 2 metry przede mną, więc go pokonałem.
I'd say he's probably 2 meters ahead of me. So I beat him.
Ale wiecie co? To było czyste zwycięstwo dla Audi.
But you know what? This has been a clean sweep for the Audi.
Nie wiem jak ty, Nick, ale ja nigdy wcześniej tego nie powiedziałem w wyścigu Audi kontra BMW kontra Mercedes.
I don't know about you, Nick, but I've never ever said that Audi versus BMW versus Mercedes drag race, I don't think.
Myślę, że masz rację. Myślę, że to pierwszy raz.
Hey Nick, do you know what we're going to do?
Wiesz, co zrobimy?
Let's just rerun the drag race to be sure that you ran at full power.
Powtórzmy wyścig, żeby upewnić się, że jechałeś z pełną mocą.
I could really, really mess things up now, couldn't I, by winning?
Mógłbym teraz wszystko popsuć, co? Wygrywając.
Let's see.
No, zobaczmy.
Whoa! <laughs> That's interesting.
Interesujące.
Yeah, power now.
Zdecydowanie pełna moc.
Nah.
No nie.
<laughs> Although it's
Znowu się to dzieje.
to be brutally honest, that looked like exactly what happened <laughs> in the final drag race that we did before.
Będąc szczerym, to wyglądało dokładnie jak w poprzednich wyścigach.
Yeah, you're absolutely right.
Tak, masz całkowitą rację.
That <laughs> exactly the same from where I'm sitting, which is a shame because now we know that it was running the full 639 horsepower in all the drag races, and yet I still lost.
Z mojego punktu widzenia było dokładnie tak samo. Szkoda, bo teraz wiemy, że we wszystkich wyścigach jechał z pełną mocą. A mimo to przegrałem.
Can't believe it.
Nie mogę w to uwierzyć.
Well, there you go.
No i proszę bardzo. Co ciekawe, ten samochód i tak uzyskał dokładnie ten sam czas.
Interestingly, this car ran exactly the same time. Anyway, sorry, Birdie.
Wybacz, ptaszku. Ale mam nadzieję, że pomimo tej masakry podobał wam się film. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko.
If you want to watch some other videos, click on those little windows. And if you click on the Carwow logo, you can go to Carwow to check out how these cars perform times, compared to everything else we do about the drag race, and to see the other those two cars.
Tam czekają na was wszystkie filmy w języku polskim, które do tej pory dla was przygotowaliśmy, a jest ich naprawdę dużo, bo poza wyścigami przygotowujemy też recenzje i wiele, wiele innych rzeczy.
All right?
Dzięki. A ja pojadę teraz umyć szybę, no bo nie wygląda to najlepiej.
I'm not going to do it, it'll make me go.